Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ten odcinek prawdopodobnie dam do serii Kingdom Rush Extra, a będzie on dotyczył dalszych losów bohaterów po D L C Hammerhold. Skupię się tutaj oczywiście na bohaterach, którzy wystąpili w D L C, czyli czwórka bohaterów, którzy są tam mini-bossami, no i jeden, który jest bossem. Sha'Tra, Mirage, Alric i Malik Hammerfury. To jest oczywiście czwórka tych bohaterów, trójka to mini-bossy, no i Malik jest tym głównym bossem, ponieważ jest władcą, jest królem Hammerholdu do czasu, gdy miano to odbiera mu sam Vez'nan. Oprócz tego, że przytoczę opis, to jak byli właśnie opisywani ci bohaterowie, no to powiem, co dokładnie się z nimi stało, jakie losy ich spotkały, bo wiemy, że w Kingdom Rush Vengeance wielu bohaterów, wielu tych herosów e, kończyło w różne sposoby. Albo zostali pokonani, w sensie zabici, albo zostali schwytani, albo jakoś udało im się uciec i tak dalej, i tak dalej. Pierwszą bohaterką jest Mirage. Mirage ma no najmniej, jeśli chodzi o opis tej postaci. E, Mirage to mam wrażenie, że w ogóle jest troszeczkę tak olewana. E, no ale po prostu mamy o niej informację, że powróciła, by walczyć, przeciwstawić się siłom Vez'nana i w samej grze, e, w samym właśnie poziomie, na którym jest mini-bossem, po tym jak zostaje pokonana, to po prostu no tak przyklęka z wycieńczenia tą walką, e, pod wpływem otrzymanych obrażeń i prawdopodobnie zostaje schwytana i uwięziona. Kolejnym bohaterem jest Sha'Tra, czyli nasz kosmiczny wojownik. Opisywany jest tutaj w Vengeance jako pochodzący z bardzo odległego świata łowca, wypatrujący zawsze najsilniejszych przeciwników. No i Sha'Tra w D L C Hammerhold działa tak samo jak w podstawowej wersji gry działa Magnus Spellbane w mieście Lozagon, czyli nie wchodzi w taką bezpośrednią interakcję z całym poziomem, z całą planszą. E, zamiast tego stoi w jednym miejscu. Magnus stał na tym swoim podejście, Sha'Tra z kolei, e, działa w tym swoim panelu na szczycie piramidy i stamtąd w jakiś sposób oddziaływuje na pole bitwy, atakuje gracza, e, rzuca tekstami i tak dalej. E, także tak to wygląda. No jedynie w tej ostatniej fali, e, tego etapu ta piramida ukazuje bardziej jego ten panel sterowania, jak to wszystko tam wygląda. Rzuca on wtedy jakieś teksty, a jego statek kosmiczny atakuje gracza, niszcząc właśnie wieżyczki, bądź porywając nasze jednostki. No i po tym jak Sha'Tra zostaje pokonany, a jego panel sterowania zostaje zniszczony, jest poważnie uszkodzony, to statek zabiera Sha'Trę i ten ucieka. Także Sha'Trze udało się uciec. No pewnie jakieś tam obrażenia otrzymał z racji na to, że, e, ten panel został zniszczony. E, także mógł coś tam zostać porażony prądem czy coś. Natomiast generalnie statek zabiera go całego w bezpieczne miejsce. Nie wiemy gdzie dokładnie, ale bardzo możliwe, że powróci on w Kingdom Rush pięć Alliance. Co do samych tekstów rzucanych przez Sha'Trę w Kingdom Rush Vengeance, wszystkie teksty, które on rzuca, po prostu mówi jakby od tyłu. Na przykład jedną z kwestii, jaką wypowiada, to Straight North. Czytając to od tyłu, wychodzi słowo Frontiers, czyli podtytuł właśnie drugiej części gry, w której Sha'Tra się pojawia jako jeden z bohaterów, tak samo jak Mirage i tak samo jak Alric. I takich tekstów jest kilka, tworzą one różne hasła. Iron Marines, to moja trzecia gra, co jest nawiązaniem do tego, że Sha'Tra pojawił się właśnie w Kingdom Rush Frontiers oraz w Iron Marines. I takich tekstów jeszcze mamy kilka. Także no dość ciekawa, ciekawe w sumie zabieg ze strony twórców z tymi tekstami Sha'Try. Natomiast co jeszcze ciekawe, możemy zobaczyć na statku kosmicznym Sha'Try łzę Elin. E, także albo coś przynajmniej podobnego, wyglą- podobnie wyglądającego do tej łzy. Także dość ciekawie. Kolejny, a zarazem ostatni miniboss to Alric. Opisywany jest tak. Ostatni pustynny wojownik. Jest groźny w walce w zwarciu. A kiedy coś pójdzie nie tak, nie zawaha się wezwać na pomoc duchów swojego klanu. No i Alric po pokonaniu nie dowierza temu, że został pokonany. E, właśnie tam mówi, że jak to możliwe, jak możliwe, że zawiódł. E, natomiast tak samo jak Mirage, tak przyklęka i prawdopodobnie zostaje schwytany i uwięziony przez siły Weznana. Natomiast jeśli chodzi o ciekawostki dotyczące Alrika w D L C Hammerhold, no to są dwie ciekawostki, obie dotyczą kwestii wypowiadanych przez tego bohatera. Pierwsza to to jest Hammerhold. Jest to oczywiście nawiązanie do cytatu to jest Sparta, króla Leonidasa, kiedy ten, e, mówi to przed kopnięciem tego perskiego posłańca, e, przed tym, zanim strąca go do tego dużego dołu. I drugi tekst to, tutaj ich przetrzymamy, tu umrze Weznan. I jest to nawiązanie znowu do króla Leonidasa i znowu do filmu trzystu. E, tam podobny tekst pada, ale jak łatwo się domyślić oczywiście o Xerxesie. I ostatnim bohaterem, a zarazem najważniejszym, bo władcą całego Hammerhold i głównym bossem tej mini kampanii, tego dodatku, jest Malik Hammerfury.
Dzierżąc młot wieków, niewolnik, który został królem. Malik nie gardzi pretendentami do jego władzy nad obywatelami Hammerhold, których życie przecież przyrzekł chronić. Malik wyzywa Weznana na pojedynek na swojej arenie, aby to zdecydowało, kto zostanie królem Hammerhold. No i właśnie Malik za pomocą młota uderza w ziemię, przywołuje pioruny, potrafi w ten sposób niszczyć wieżyczki, jednostki. Także dość silny boss. No i właśnie Malik po tym, jak zostaje pokonany na swoim poziomie, pada z wycieńczenia tą walką i z wycieńczenia spowodowanego otrzymanymi obrażeniami na twarz. Widzimy go ponownie w cutscence, gdzie jest przywiązany do takiej tarczy, do rzucania takiej tarczy strzelniczej. Na głowie ma jabłko, a gobliny rzucają w jego stronę sztyletami. E, także nie dość, że został pokonany, to jeszcze został niejako ośmieszony. Zrobili z niego taką maskotkę na dworze nowego króla, jakim, oczywiście nowego króla Hammerhold, jakim został Vez'nan. Także taki los właśnie spotkał Malika. Czyli widzimy, że no jedynie Szatrze udało się uciec, jedynie on zbiegł z pola bitwy, po bitwie, natomiast pozostali bohaterowie zostali schwytani, są niewolnikami, są więźniami właśnie samego Weznana. No Malik jeszcze dodatkowo został ośmieszony, był wielkim królem, był wielkim wojownikiem, władcą Hammerhold, a został przywiązany jak jakiś błazen e, i wszyscy się z niego śmieją, tak? Także dość taki los, no nie za ciekawy. Ciekawostką co do samego Malika i jego występu w D L C Hammerhold jest oczywiście to, że dzierży on młot wieków, czyli broń, którą została skradziona podczas wydarzeń z Kingdom Rush Frontiers na samym początku przez Lorda Malagara. Lord Malagar użył tego właśnie artefaktu do uwolnienia Umbry, a wtedy zostaje ten artefakt porzucony, jak Lord Malagar wpada w tą przepaść, Umbra się uwalnia, a Młot Wieków zostaje prawdopodobnie po pokonaniu Umbry odzyskany przez siły Linerii i Hammerholdu. No i właśnie z racji, że Malik jest królem Hammerholdu, otrzymuje do przechowania ten artefakt i po prostu wykorzystuje go do walki. No i jeśli chodzi o losy bohaterów, to wszystko, co mogłem powiedzieć na temat tej czwórki. Jak widzimy, tak jak Alleria, tak jak Magnus, tak jak Geralt, tak jak Denas, spotyka ich podobny los, zostają złapani, są więźniami Weznana. Vez'nan nie chciał ich zabijać z racji, że są to ważne postaci, mogą mu się jeszcze przydać i tak jak w przypadku tamtych postaci, tak i w przypadku tych możemy liczyć, że pojawią się one w nadchodzącej piątej części. No postaci takich, które mogą się pojawić, jest naprawdę sporo, więc zobaczymy, po kogo sięgną twórcy.
No ale wiemy, że też nie dla, nie dla wszystkich postaci Vez'nan był taki litościwy w Vengeance. E, niektóre postaci po prostu zginęły. Chociażby Jokul. E, także niektórzy zostali pokonani tak na zawsze, że tak powiem. No jeśli ktoś był dla tej właściwej części tego materiału, to serdecznie dziękuję za wysłuchanie mnie, za obejrzenie tego filmu, a jak ktoś jeszcze jest ciekawy i chce poświęcić te paręnaście sekund, no to zapraszam na omówienie ankiety, gdzie właśnie dalsze losy bohaterów po D L C Hammerhold były jedną z czterech opcji. Opcja ta zgromadziła ponad sześćdziesiąt procent waszych głosów, także zdecydowanie wygrała. Na drugim miejscu plasowało się temat, uplasował się temat do serii Kingdom Rush What If. Co by było, gdyby Ainlin przejęła władzę? Ainlin to oczywiście siostra Malishi z Kingdom Rush Origins i mówimy tutaj o tym, co by się stało, gdyby ona zgromadziła pod wspólnym sztandarem te niedobitki elfów zmierzchu, zawarła na przykład też sojusz z Bramem Behaiderem i uderzyła ponownie na siłę elfów. E, chyba nawet w poprzednim odcinku z Kingdom Rush Lore gdzieś też się przewinęła ta opcja i o tym mówiłem. No tutaj znowu nie wygrała ta opcja, także jeszcze będzie musiała poczekać na swoją kolej. Dalej uplasował się temat do serii Kingdom Rush Lore, kim jest Nivus, czyli nauczyciel Weznana, czarodziej, a na ostatnim miejscu kim jest Tramin, czyli gobliński wynalazca, też do serii Kingdom Rush Lore to był temat. No ale cztery procent, no to będzie musiał jeszcze poczekać i to zdecydowanie. Także tak prezentują się wyniki tej ankiety. Ta opcja, która była tematem dzisiejszego filmu, zdecydowanie wygrała, no i wiadomo, że otrzymała swój materiał. Pozostałe trzy pojawią się pewnie w którejś z kolejnych ankiet, a w której dokładnie nie mam pojęcia. Także słyszymy się w kolejnych odcinkach, trzymajcie się i cześć!